Dzisiaj przygotujemy oprysk z drożdży. Mamy tutaj ciepłą letnią wodę, drożdże instant po 8 gram i to będzie dwa opakowania. Na tym rozrobimy i to będzie na 3 litry wody. Wsypiemy jeszcze łyżeczkę cukru, żeby drożdże zaczęły pracować. No, chodź tu. Wymieszamy. Po wymieszaniu, porządnie trzeba wymieszać, żeby drożdże, bo suche są trochę słabo mieszają. Okrywamy to ręcznikiem czy czymś. Ja to później przeleję do większego naczynka, bo mi prawdopodobnie za mocno wyrosną. I później rozmieszam to z resztą wody i gotowy oprysk na pomidory, na wszystkie praktycznie warzywa przeciw grzybom. Komu się podobał filmik, zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał. Cześć!